W tym odcinku będziemy pracować z menu. W WordPressie praca z menu składa się w rzeczywistości z trzech kroków. Po pierwsze musimy stworzyć nasze menu, później musimy uzupełnić je odpowiednimi elementami, które mają się wyświetlać na stronie, a następnie takie menu musimy na naszej stronie osadzić. Zacznijmy więc od stworzenia naszego menu. Przejdźmy do sekcji Wygląd, do pozycji menu. Jak widzimy, ja już tutaj jestem i wprowadźmy nazwę dla naszego menu. Ta nazwa może być tutaj dowolna. Możemy wprowadzić na przykład menu strony, menu, menu poziome, menu pionowe. To nie ma żadnego znaczenia, to jest tylko nazwa dla nas. Wprowadźmy sobie utwórz menu. Więc jak widzimy, nasze menu zostało utworzone, ale jest puste. Uzupełnijmy je teraz odpowiednimi elementami. I tutaj w WordPressie mamy parę możliwości. Możemy dodawać strony, odnośniki lub kategorie. Strony już widzieliśmy, to są nasze te statyczne jednostki w WordPressie. Na przykład chcemy, aby w menu pojawiła się pozycja kontakt. Wybierzmy dodaj do menu. I ta pozycja jest tutaj dodawana. Jak widzimy, możemy zmieniać tutaj różne ustawienia, na przykład atrybut tytuł, czy jak ona ma być wyświetlana. Także można stąd usunąć. Zwinimy sobie. Czyli to są strony. Następnie odnośniki. Odnośniki to takie pozycje w menu, które kierują zazwyczaj do zewnętrznych witryn. Na przykład chcemy dodać sobie link tutaj do naszego kanału na YouTubie. Więc nasz link to youtube.com/user/techakademia.pl i jak ten element będzie wyświetlany, po prostu napiszmy YouTube. Wybierzmy dodaj do menu. Mamy tutaj już dwie pozycje i następna pozycja to kategorie. Przejdźmy sobie do zakładki Zobacz wszystkie i widzimy nasze kategorie. My chcemy dodać całe drzewo, czyli zaznaczmy sobie Adobe, Flash, Photoshop, Photoshop CC i Photoshop CS6. Możemy oczywiście zaznaczać pojedyncze, pojedyncze pozycje, ale ja chcę Wam pokazać, jak utworzyć podobne drzewo, które mamy w strukturze kategorii, ponieważ WordPress nie zrobi tego za nas w menu automatycznie. Musimy zrobić to sami. Wybierzmy więc dodaj do menu. I jak widzimy, te wszystkie pozycje zostały dodane, ale pomiędzy nimi nie ma teraz żadnych relacji w kontekście menu. Oczywiście w kategoriach one są dalej w takiej strukturze, jaką widzimy tutaj, natomiast w menu tak się nie dzieje. Więc aby to zrobić, musimy je tutaj ustawić. Więc tak, Flash przesuwamy. Flash jest pod menu Adobe, podobnie jak Photoshop. Natomiast Photoshop CC jest pod menu Photoshopa i Photoshop CSS tak samo. Ok, czyli to jest teraz dokładnie taka sama struktura, jaką mamy w kategoriach.
Więc skończyliśmy ustawiać nasze menu. Teraz musimy je osadzić i mówiąc o osadzaniu, mam na myśli umieszczenie menu w miejscu do tego przeznaczonym. Takich miejsc może być parę, możemy znaleźć jedno, może być ich 5, 7, to jest wszystko zależne od motywu WordPressa, z którego korzystamy. W przypadku tego motywu możemy nasze menu osadzić w pozycji menu główne lub w pozycji menu odnośników serwisów społecznościowych. My wybierzemy sobie menu główne i przejdziemy do zapisz menu. Wybierzmy. Menu zostało zapisane. Przejdźmy teraz do naszej strony, aby zobaczyć, jak ono wygląda. Wybierzmy tutaj, przejść do strony i widzimy nasze menu. Kontakt, YouTube, a także nasze menu z kategoriami i podkategoriami. Kliknijmy sobie, jak widzimy Photoshop i Flash. Photoshop możemy tutaj jeszcze rozwinąć. I dokładnie mamy taką samą strukturę, jaką widzieliśmy w kategoriach. To jak to menu się tutaj wyświetla, jak ono jest prezentowane, jak już powiedziałem, jest to zależne od motywu oraz od arkuszów stylów, od tak zwanych stylów CSS. Jeśli będziecie posiadać inny szablon, to menu również będzie wyświetlać się w inny sposób i też prawdopodobnie będzie umieszczone w innej pozycji, na przykład w menu poziomym, które naturalnie wymusi inną prezentację menu. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam serdecznie do następnej lekcji. Do usłyszenia!